Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto. A pewien człowiek imieniem Zacheusz, który był zwierzchnikiem celników i był bardzo bogaty, chciał koniecznie zobaczyć Jezusa, któż to jest, ale sam nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć, tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę zatrzymać się w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany, a wszyscy widząc to szemrali, do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czym skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł odszukać i zbawić to, co zginęło. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, bardzo piękna scena ewangeliczna, myślę, że do, dobrze nam znana i takie trzy punkty, trzy myśli, które gdzieś mogą być dla nas jakąś inspiracją zaczerpniętą z tej właśnie Ewangelii, z tej postaci Zacheusza i z tego jego spotkania z Chrystusem. Pierwsza rzecz, to myślę, że można powiedzieć o Zacheuszu, że wykazał się twórczością, taką inwencją, żeby spotkać się z Jezusem. Zrobił coś pewnie zaskakującego, być może dla niego samego. Poważny człowiek, jak słyszymy, bogaty, wyobrażamy sobie może w jakimś garniturze i wspina się jak dzieciak na drzewo, bo z ciekawości, ciekawość go pociągnęła do tego, żeby zobaczyć Chrystusa. I taki właśnie sposób sobie wymyślił. Moi drodzy, myślę, że to może być dla nas taka podpowiedź, że w naszej relacji z Panem Bogiem, też jakby w tej kwestii naszej modlitwy, warto, abyśmy także byli twórczy, abyśmy potrafili czasami coś zmienić, zrobić coś na nowo, żeby tę relację z Panem Bogiem sobie odświeżyć.
No, spotykamy się czasami, my księża, gdzieś tam w rozmowach z ludźmi, że ktoś mówi, no przestałem się modlić, bo modlitwa mi się znudziła. Jakoś no, nie znajduję w niej, w niej sensu, nie znajduję w niej Pana Boga. Myślę sobie, że problem często nie polega na tym, że to modlitwa jako taka się znudziła temu komuś, tylko znudził mu się sposób, w jaki do tej pory się modlił. Sposób, sposobów modlitwy jest wiele, więc myślę sobie, że czasami jest taka sytuacja w naszym życiu, w której warto jakby poszukać czegoś nowego, wyjść ze, swoje, ze swoich jakichś tam utartych szlaków modlitewnych, spróbować nowej modlitwy. Może będzie to na ten czas mojego życia coś, co mnie zainspiruje, coś, co ożywi moją wiarę, ożywi moją relację z Panem Bogiem. A więc twórczość także w tej kwestii naszej modlitwy, naszej relacji z Panem Bogiem, to jest, myślę, coś, co podpowiada nam ten wchodzący na sykomorę Zacheusz. Druga myśl jest związana z tym takim centralnym momentem, takim bardzo pięknym momentem tej dzisiejszej Ewangelii, no bo siedzi sobie ten Zacheusz na tej sykomorze. Z Ewangelii dowiadujemy się, że on wszedł tam, aby zobaczyć Jezusa. Ciekawość. To był taki gdzieś pierwszy moment, który się pojawił w Zacheuszu. Pewnie nie wyobrażał sobie, że stanie się to, co się stało. Pewnie myślał sobie, no zobaczę tego Pana Jezusa, jakby zobaczę go z bliska, będę wiedział, kim On jest, kto wokół, kto wokół się Niego kręci. Ten Jezus za chwilę przejdzie, ja sobie wrócę z tą wiedzą, z tym obrazem do swojego dawnego życia. A Jezus staje pod tym drzewem, skupia uwagę na Zacheuszu i mówi: zejdź z tego drzewa, bo dzisiaj chcę być gościem w twoim domu. Moi drodzy, tak sobie wyobrażam, że to jest jakby obraz Pana Boga, który dotyczy każdego z nas. Bo my gdzieś tam w takich ludzkich relacjach sobie myślimy na przykład, nie wiem, tak przyszedł mi do głowy gdzieś, nie wiem, prezydent Stanów Zjednoczonych. No, do niego się dopchać pewnie nie jest łatwo. Gdyby ktoś chciał się z nim umówić na spotkanie i go poznać, pewnie nie byłoby to łatwe. Pewnie gdzieś tam, nie wiem, jakieś formularze, mnóstwo załatwiania, nawet nie mam pojęcia, ale jakby nie o to chodzi. I w tym takim naszym ludzkim wyobrażeniu często mam wrażenie, że Pana Boga postrzegamy podobnie, że do tego Pana Boga ciężko nam jest się dopchać. Ale Pan Bóg nie jest człowiekiem, Pan Bóg jest Bogiem i każdy z nas jest dla Niego takim Zacheuszem.
Jest jakby indywiduum, my nie jesteśmy jakby częścią jakiegoś tłumu wielkiego, który tam Pan Bóg tam, nie wiem, prowadzi te owce tu czy tam. My dla Pana Boga jesteśmy każdy właśnie takim Zacheuszem i myślę, że warto dzisiaj w tej, z tej Ewangelii jakby usłyszeć, że Pan Jezus do każdego z nas mówi. Zejdź z tego swojego drzewa, bo ja chcę dzisiaj przyjść do Twojego domu, chcę zamieszkać w Twoim sercu, ja jestem Twoim Bogiem, chcę wejść z Tobą w głęboką relację. Więc Bóg, który patrzy na nas, no właśnie, jak Ojciec, na każdego z nas, chociaż po ludzku wydaje się nam to niemożliwe i trudne do, do przyjęcia. Więc jakby druga myśl, która jakoś wydaje mi się może płynąć z tej bardzo bogatej Ewangelii. I wreszcie finał. Finał tej historii jest taki, że rzeczywiście spotyka się Jezus z Zacheuszem w jego domu, spożywają, spożywają posiłek i Zacheusz mówi, jakby wiedząc o tym, mając świadomość tego, że w jego życiu było wiele zła, że wielu ludzi skrzywdził, mówi: połowę swego majątku oddaję ubogim, a jeśli kogoś oszukałem, kogoś skrzywdziłem, to cztery razy tyle mu oddaję. Teraz sobie wyobraźcie, że macie konto w banku, pewnie spora część z was ma konto w banku i nagle ni stąd, ni zowąd z tego konta znika, nie wiem, tam trzy czwarte pieniędzy. Rozumiem, że, rozumiemy, że byłby to kłopot, byłoby to dla nas coś trudnego, byłoby to dla nas zmartwienie. I pewnie tak by było dla Zacheusza w sytuacji, gdyby to się zdarzyło przed spotkaniem z Panem Jezusem. Gdyby stracił nagle tą kasę, o którą tak zabiegał, którą tak się starał, także kradnąc, także oszukując, to było gdzieś tam coś dla niego ważnego, to było dla niego sensem życia. Chwila potem spotkanie z Jezusem i on te pieniądze jakby oddaje, jeszcze jest radosny. Czyli coś, co wcześniej, tak sobie wyobrażam, było zupełnie nie do pojęcia w jego życiu, było niemożliwe, nagle staje się możliwe i to jeszcze przynosi mu radość. Traci, jest radosny. To jest też taka, myślę, podpowiedź jakby w naszym życiu. Są też takie rzeczy, które mówimy, nie, to jest niemożliwe, tego się zrobić nie da. Nie da rady. Święty Paweł kiedyś powiedział, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. I myślę, że ten Zacheusz to jest no właśnie taka podpowiedź, że w naszych głowach często są takie, takie opory, tego się zrobić nie da. I Zacheusz nam mówi nie. Jeśli ja spotykam się z Chrystusem, jeśli rzeczywiście się nawracam, jeśli idę za Nim, to wszystko jest, wszystko jest możliwe, nawet, no właśnie, nawet stracenie całego swojego majątku.
To tyle, moi drodzy, takich trzech myśli z tej dzisiejszej Ewangelii. Prośmy dzisiaj, abyśmy, wpatrując się w tego Zacheusza, także my otwierali się coraz pełniej na taką żywą relację z Panem Bogiem.